Zrobimy sobie część drugą, żeby ten film nie był dla Was za długi. I mamy tradycję teatru cieni. Daleki Wschód od tysiącleci no, zna szlachetną sztukę teatru cieni, jest ona jednym z naczelnych środków wyrazu tej cywilizacji. Spektakle teatru cieni nie służą tu jedynie przeżyciem estetycznym, ale niosą w sobie przede wszystkim uświęcone treści kultowe, a lalkarze uważani za osoby obdarzone nadprzyrodzoną mocą występują także w roli uzdrowicieli. Teatr cieni ma liczne odmiany. Na Dalekim Wschodzie najbardziej wyraziste są chiński teatr Piying i indonezyjski teatr Wayang Kulit. Czytam tak, jak piszę. Na terenach bliższych nam geograficznie pięćsetletnią tradycję ma turecki teatr Kargos, popularne widowisko folklorystyczne o wymowie moralizatorskiej. Ta forma znana jest także w Grecji. Szczytowy popularność teatru cieni osiąga w wieku osiemnastym i dziewiętnastym. Wtedy też podbija Europę, chociaż znany był już w Hiszpanii w wieku siedemnastym, gdzie nazywano go Sombre Chineas, chiński cień. To spopularyzowany został w stuleciu następnym za pośrednictwem Francji jako Ombre Chinoise, chiński cień. W Wersalu przez blisko sto lat działał Teatr Serafim, odbywający tournée po Europie. W Niemczech teatr cieni pojawił się w epoce romantyzmu. Goethe, Brentano, von Pocci, Arnim, Kerner, Uhland i wielu innych tworzyło sztuki dla teatru cieni, a czasem nawet reżyserowało je. W Anglii nazywany Galanty Show stał się popularny od połowy dziewiętnastego wieku. Pojawienie się kina spowodowało kryzys, jednak dzięki takim postaciom jak Ernst Moritz Engert, Alexander von Bernus, Rolf Horstmann, Lotte Reiniger i inni teatr cieni przetrwał. Dziś jest przedmiotem intensywnych eksperymentów artystycznych, wykorzystujących go jako tworzywo do, dla, dla technologicznie nowych multimedialnych realizacji. Według legend Dalekiego Wschodu pralalka została stworzona nad brzegami Gangesu jako kwintesencja pierwiastka boskiego w człowieku. Nie naśladowała jak portret jego powierzchowności, jej ruchy, strój, mowa i kształty wyrażały to, co doskonale odsyłały do sensu duchowego. W tradycji tej narodził się teatr cieni. Jego początki wiążą się z legendą o pani Li, ukochanej cesarza Wudi, sto czterdziesty pierwszy osiemdziesiąty siódmy rok przed naszą erą, z dynastii Han. Kiedy zmarła, cesarz popadł w depresję. Aby ukoić jego smutek, z oślej skóry i tkanin sporządzono marionetkę, która nie tylko kształtem i strojem przypominała panią Li, ale też dzięki ruchomym stawom naśladowała wdzięk jej ruchów. Cień marionetki poruszył do głębi cesarza, który odzyskał chęci do życia.
Od tego czasu teatry cieni związane z kultem duchów przodków są oknem pomiędzy namacalnym światem ludzi i utkanym ze światła i cienia eterycznym światem duchów. Co wieczór od tysiącleci powraca magia, która sprawia, że mity ożywają pod dotknięciem ręki człowieka. Teatr cieni. Pierwsza wzmianka o indonezyjskim teatrze cieni Kulit Wayang pochodzi z roku dziewięćset trzydziestego. Sztuki wayang oparte są zwykle na klasycznych eposach. Nie zdążyłam przeczytać. Charakterystyczne dla wayang ażurowo wycięte sylwetowe lalki, groteskowo przerysowane, wykonane są ze skóry i rogów bawołów. W roku dwa tysiące trzecim UNESCO wpisało wayang kulit na listę dziedzictwa ludzkości. Według kronikarzy początek tureckiego teatru lalek cieniowanych związane są z dworem sułtana Bajezida pierwszego tysiąc trzysta osiemdziesiąty do tysiąc czterysta drugi rok. Z jego rozkazu budowniczy Karangozis. O, nie doczytałam, może doczytacie sobie sami, jak zatrzymacie sobie klatkę. Lalki Teatru Cieni ze zbiorów Muzeum Azji i Pacyfiku w Warszawie. Jedynka cieni, lalka Arjuna, Indonezja Jawa, autor nieznany. Lalka przedstawia Arjunę, wojownika o nadprzyrodzonej sile z eposu Mahabharata, hinduistyczny poemat, wykonana z wypełnionej skóry bawolej, rogów bawoli i drewna. Dwójka to lalka służąca, Huadan, Chiny Północne. I trójka, lalka Prabu Krishna lub Rama, Indonezja, Bali, druga połowa dwudziestego wieku. Wszystkie są z dwudziestego wieku. Lalka ta jest używana do odtworzenia dwóch postaci będących awatarami formy, w której Bóg zstępuje do materialnego świata. Wisznu. Lalka wykonana ze skóry i drewna, malowana. Ojejku, jeszcze coś przewrócę. Język lalek. Lalki z chińskich i indonezyjskich teatrów cieni już samym swoim wyglądem wyrażają bogactwo treści. Ich oblicza, postawa, prezencja, karnacja, szczegóły anatomii reprezentują ściśle ustalony, tradycyjny język symbolicznego przekazu. Tak jak litery alfabetu opisują one jednoznacznie charakter przedstawionych postaci, określając wymowę sceny. Służy to z jednej strony wzbogaceniu przekazu i budowaniu emocji poprzez zapowiedź tego, co nieuchronnie musi się wydarzyć.
Z drugiej porozumieniu z widzem przez precyzyjne naprowadzenie go na pożądane treści. Buduje to szeroki wachlarz różnorodnych możliwości, począwszy od przedstawienia postaci wyrafinowanej w indonezyjskim teatrze cieni Alus po charakterystykę prostaka Kasar. Postać nacechowana szlachetnością ma subtelny kształt głowy. Dobrym znakiem jest na ogół nachylenie głowy do przodu i wygięta cienka szyja. Nos powinien być delikatny i wyostrzony. Zły charakter ma duże wypukłe oczy, kulfoniaste napuchnięty nos i grube, wydatne wargi. O tym, że postać jest okrutna i chciwa, informuje czerwony kolor skóry. Biało-złoty kolor karnacji oznacza młodość i piękno, natomiast czerń jest oznaką mądrości i spokoju. Mamy przykłady dobra i zła. Duże znaczenie mają niuanse kształtu oczu lalki, trudne do wychwycenia dla nieprawnego widza. Mogą one wyrażać zdecydowanie, chytrość, cierpliwość, determinację, raptowność, wyciszenie, wytworność, zazdrość. To tylko kilka przykładów z bogatego alfabetu obrazowych znaczeń. Z tym hermetycznym dla Europejczyka językiem stoi za tym hermetycznym dla Europejczyka językiem stoi wielowiekowa tradycja oparta na pokazywanym od pokoleń systemie wartości. La Théâtre du Dumbre, Cabaret du Chat Noir. Kabaret Le Chat Noir, Czarny Kot, uczynił z Montmartru, peryferyjnej dzielnicy Paryża, centrum artystycznego świata. Założony w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym przez poetę i malarza Rodolfa Salisa, stał się tętniącym życiem klubem nocnym i salonem artystycznym. Tu spotkać można było najbarwniejsze postacie bohemy artystycznej, najznamienitsze osobistości, najpiękniejsze kobiety, intelektualistów, pisarzy, poszukiwaczy przygód, obcokrajowców z najdalszych zakątków świata. Le Chat Noir stworzył nowy styl spotkań i rozrywki. Od roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego atrakcją przyciągającą do niego tysiące ludzi stał się Teatr Cieni. Tworzyli go Rodolphe Salis i malarz Henri Rivière przy współudziale dwudziestu współpracowników. Spektakle naszpikowane były nową technologią i efektami specjalnymi. Ale najważniejsze było wciągnięcie do wspólnej kreacji kompozytorów, pisarzy, rysowników i malarzy. Efektem było połączenie estetyki płaskiego obrazu ze środkami warsztatu teatralnego, ruchem, muzyką i głosem. Le Chat Noir nie przetrwał śmierci swojego założyciela Rodolfa Salisa i zaprzestał działalności w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym. Ale jego duch żył jeszcze długo w kabaretach Petersburga, Barcelony, Berlina, Wiednia, Chicago i licznie, licznych innych miast. U nas bliska jego idei była krakowska Jama Michalikowa.
Jego znaczenie dla kształtowania się życia artystycznego i intelektualnego dla pierwszej wojny światowej nie da się przecenić. Wskazuje się też fakt, że technologia opracowana na potrzeby teatru cieni Le Chat Noir, posługująca się sylwetami drukowanymi na foliach, mogła stać się jedynym, jednym z impulsów dla wynalazku filmu, którego pierwszy oficjalny pokaz publiczny z roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego przypada jeszcze na okres działalności kabaretu. Le Chat Noir nadal istnieje w Paryżu, ale poza nazwą nie ma nic wspólnego z najbardziej niezwykłym kabaretem La Belle Époque. Tutaj mamy jeszcze, a tu mamy Loie Fuller, tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem, amerykańska tancerka i choreograf, prekursorka tańca nowoczesnego i reżyserii światła, przyjaciółka artystów, naukowców, między innymi Henri de Toulouse-Lautreca, Augusta Rodina, Maurice'a Denisa, Marii Curie Skłodowskiej. Jej występy emanowały atmosferą cudowności, obrazy rzutowane z magicznymi latarni, magicznych latarni, na falujące w tańcu draperie jedwabnych sukien ekranów pokrytych fosforyzującymi farbami wywoływały zjawiskowo hipnotyczne wrażenia. Efekt potęgowały projekcje slajdów rzucanych na przejrzysty ekran z gazy rozpiętej pomiędzy sceną a widownią. Na oczach widzów dokonywała się metamorfoza całej sceny. Wypełniające je morze przemieniało się w mroźną północ. Potem wybuchały wulkany, za chwilę scenę wypełniała zorza polarna, a już za moment tancerkę otaczały spadające gwiazdy. Geograficzną podróż atrakcji kończył bajkowy ogród pełen motyli. Kluczowe dla spektakli Loie Fuller było twórcze wykorzystanie magicznych latarni połączone z najnowszymi osiągnięciami nauki. Ona sama także była autorką szeregu opatentowanych wynalazków, między innymi w porozumieniu z noblistką Marią Curie-Skłodowską pracowała nad technologią wykorzystania radu do stworzenia superświetlistego kostiumu ekranu. Fantasmagorie to spektakl magicznej latarni mieszające światło, mieszające świat materialny z iluzją świata duchów, widm i upiorów, uznawana za przodka dzisiejszych horrorów. Były to wydarzenia pełne efektów specjalnych, prowadzone z użyciem wielu magicznych latarni, ukrytych za niewidocznymi w ciemności półprzezroczystymi ekranami z gazy i wosku. Upiorne przeczucia wzmacniały budzące grozę wyładowania elektrostatyczne i piekielne efekty dźwiękowe. Uuuu.
Pomysłodawcą i pierwszym z wielkich mistrzów fantasmagorii był Etienne Gaspard Robert, profesor fizyki z Liège. W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym w makabrycznej atmosferze porewolucyjnego Paryża po raz pierwszy przywoływano upiory, duchy zmarłych, krewnych, ważnych osobistości i mitycznych greckich bohaterów. Efekt był porażający. Podczas gdy Robert dokonywał cudów iluzji, wizualizował zjawy, ciskał gromami i zamieniał demony w proch, damy mdlały, panowie zasłaniali sobie oczy i w atmosferze ogólnej paniki szukali schronienia gdzie się dało. No widzicie, jak człowieka można przestraszyć? Widmo Peppera. Widmo Peppera, Pepper Ghost, to technologia spektakli iluzji uzyskiwana z pomocą magicznej latarni i ekranu szyby. To na pół przeźroczyste, świetliste widma materializują się na oczach widzów, poruszają w przestrzeni sceny przepływające przez sprzęty i ludzi. Nazwa Piper Ghost pochodzi od nazwiska pomysłodawcy Johna Henry Pipera tysiąc osiemset dwadzieścia jeden do tysiąc dziewięćset rok, profesora Royal Polytechnic od roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego oraz dyrektora tej instytucji. Największe na świecie realizacje są dzisiaj w atrakcją parku Walta Disneya. Wzdłuż długich na dwadzieścia siedem metrów pasaży antresoli, po których przechodzą widzowie, ustawiono dziewięciometrowej wysokości szyby. Efekt jest pełny, gdy dochodzi do spotkania iluzji duchów z aktorami grającymi na scenie za szybą. Magiczna latarnia. No i tu mamy właśnie przykład tego urządzenia. Latarnia magiczna, firma B- Braci Bing, Bawaria, Niemcy, tysiąc dziewięćset dwudziesty rok. Tak to wyglądało. A tu mamy slajdy magicznej latarni. Do, są oknem do świata cudów. Nawet te najbardziej błahe z niewybrednymi scenkami humorystycznymi, to uśmie- bo uśmiech to magia. Powstaje z niczego, a potrafi działać cuda. Niesamowite są te obrazki. Każda scenka pokazana.
Latarnia Magika. Światło magicznej latarni wyłania się z mroku w prehistorii około roku sto osiemdziesiątego w Chinach w relacji Huang Tinga. Opisuje on lampę wykorzystującą ruch gorącego powietrza do animacji iluminowanych stworzeń. Potwierdzają to także późniejsze przekazy. Najstarszy rysunek magicznej latarni znajduje się w manuskrypcie weneckiego uczonego Johannesa de Fontana, datowanym na rok tysiąc czterysta dwudziesty. Przedstawia on cylindryczne szklane naczynie, w którym płonie świeca, podświetlającą miniaturowe wyobrażenie diabła umieszczone na ściance. Efektem jest projekcja gigantycznego demona na ścianie. Wielkie zasługi dla magicznej latarni położył niemiecki jezuita i uczony mistrz stu sztuk Atanazy Kirchner tysiąc sześćset dwa do tysiąc sześćset osiemdziesiąt, w którego dziele zamieszczono po raz pierwszy naprawdę efektywną odmianę projektora, lampę zaopatrzoną w, cudo-, w obiektyw kondensacyjny. Poprawił on wydatnie siłę, ostrość i kontrast rzutowanego obrazu. Ustalił też konstrukcję urządzenia, na której opierają się do dzisiaj wszystkie projektory. Edward Muybridge. Rewolucyjną zmianą w pokazach magicznej latarni było wprowadzenie animacji poklatkowej, techniki animacji dzielącej ruch na fazy, odpowiadającej niewielkim przesunięciom animowanych elementów. Każdej zmianie ich ruchu odpowiada jeden obraz kadr. Iluzja ruchu wywołana jest przez strumień nieznacznie różniących się kadrów przepływających przez ekran z dużą szybkością. Jest to rodzaj animacji, na której opiera się do dziś film i telewizja. Człowiekiem, który wpadł na pomysł wykorzystania tego rodzaju animacji w projekcjach magicznych latarni, był Anglik Edward Muybridge, geniusz fotografii, uważany za pioniera kinematografii, znany przede wszystkim jako autor zdjęć przekraczających możliwości ludzkiego oka, przedstawiających dokładnie na przykład kolejne fazy ruchu szybko galopującego konia. Skojarzył on cykle swoich fotografii z urządzeniami optycznymi, które jak fantaskop, jak fantaskopy już od lat trzydziestych dziewiętnastego wieku animowały na podobnej zasadzie rysunki umieszczone wokół obrzeża wirującej tarczy. Muybridge umieścił rysunki wykonane na podstawie swoich zdjęć bez ruchu, faz ruchu na szklanych tarczach, którymi zastąpił slajdy w magicznej latarni. Stworzone przez siebie urządzenie nazwał zopraksikopem. Było to pierwsze urządzenie, które w sposób realistyczny odtwarzało zarejestrowany fotograficznie obraz. Bardzo trudna nazwa, no ale dobrze. I to jest właśnie wystawa Teatru Cieni. Idziemy dalej na nasze bajki. Już widzę Kubusia Puchatka.